Dzisiaj nastąpiło podpisanie umowy na przekazanie dla O S P Swarzewo sprzętu i są to specjalistyczne urządzenia. Wartość prawie osiemdziesiąt tysięcy złotych sfinansowana z Funduszu Sprawiedliwości.
Będzie na pewno służył mieszkańcom i, i, i okolicznym, przybywającym tutaj turystom. Miejmy nadzieję, że będzie głównie wykorzystywany do ćwiczeń, bo pewnie nie każdy chciałby brać udział w jakimś zdarzeniu, w którym będzie wykorzystywany ten sprzęt.
Ten sprzęt na wniosek O S P Swarzewo został zakupiony w celu, no wiadomo, poprawy bezpieczeństwa, skuteczności działania tej jednostki. I tutaj gratuluję strażakom za podjęte działanie i uzyskanie dofinansowania i zrealizowania tego zadania jeszcze w tym roku. Myślę, że przyda się ten sprzęt, bo strażacy najlepiej wiedzą, co, czego potrzebują i niech służy dla dobra naszych mieszkańców i gości. Swarzewo leży nad dwieście szesnaście, gdzie się zdarzają różne sytuacje drogowe i mam nadzieję, że będzie to przydatne urządzenie.
Został, nasz zestaw ratownictwa drogowego został doposażony w tej chwili o zestaw podpór do stabilizacji pojazdów, rozpieracz kolumnowy z, w zestawie z wymiennymi klinami. Do tego zestaw trzech poduszek do unoszenia różnego podczas, no wiadomo, różnego rodzaju zdarzeń, różnego zastosowania te poduszki są. I zestaw do wyważania drzwi oraz wycinania pedałów. Na pewno ułatwi nam to też podczas różnego rodzaju zdarzeń dotarcie do osoby poszkodowanej, zakleszczonej w samochodzie, ale też do różnego rodzaju zdarzeń.